Minął rok od czasu, jak tutaj byłem, nie poznaję tego lasu. Nie poznaję. Degradacja całkowita. Takie piękne świerki. Zobaczcie, jak wyschły. I jeden przy drugim wysychają. Dlaczego one tutaj wyschły? Tutaj jest kawałek takiej polanki i słońce. Słońce dodatkowo. Oprócz tego, że była susza, nie było wody, to dodatkowo słońce niemiłosiernie grzało w te ostatnie lato. No i to wszystko trzeba będzie wycinać. Aż żal, serce, wszystkie. Ten, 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 no wszystkie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. To tylko początek. Ale jak w górę spojrzymy, to też są okorowane przez dzięcioły, znaczy, że też wyschły. Wszystko do wycięcia. To tylko tutaj początek będzie. Oj, masakra. Gdzie się nie spojrzy, to drzewa poprzewracane, drzewa wycinane przez rolników, przez właścicieli. Wszędzie widać przewrócone drzewa, suche, wyschnięte. Ten też jest wyschnięty, tylko tutaj już nie nasz las, właściwie nie wieśka, więc nie, ten też jest wyschnięty. U góry załatwiony świerk do wycięcia. Klęska. Jedna wielka klęska. I tak jak teraz chodzę, wydaje się, że jest wilgotno, że jest mokro, to te jednak drzewa wysychają, bo w głębi nie ma wody. Przyjechałem chyba jako pierwszy, nie wiem, zaraz zadzwonię, gdzie oni tam są. Też się ruszają jak muchy w rosole. No. Ktoś był. Też robił porządek. Zobaczcie, gałęzie odcinane od świerków. Tutaj jakieś dwa dylaczki leżą. Tam wyschnięty świerk. Ciekawe, czy zostawiony, bo nie nadaje się na materiał w ogóle. Czy go jeszcze zabiorą? Nie wiadomo. Jest tragedia. A zobaczcie, tu jakie świerki jak powysychały. I co to oznacza? To oznacza, że drzewo w tym roku będzie tanie. Ja w tym roku nie będę. Zobaczcie, tutaj jakie świerki powysychały. Jeszcze stoją. Ale musi przyjechać właściciel i je ściąć, inaczej się zmarnuje.
Tutaj. No masakra. Drzewo w tym roku będzie raczej tanie, bo ja nie będę w tym roku u siebie wycinał. Kupiłem 36 metrów przestrzennych olszyny po 120 zł za metr przestrzenny. Właściwie te ostatnie 6 metrów to za 100 zł, bo to już taki słabszy sort był. Także bardzo tanio. Ale mi się wydaje, że cena jeszcze spadnie, chociaż handlarze, ludzie co rozwożą, sprzedają po 200 za metr. Ale uważam, że drzewo będzie bardzo tanie w tym roku, bo po prostu zagospodarować tyle wyschniętych drzew w lasach na Podlasiu przez tą suszę między innymi, to nie będzie łatwo, więc cena będzie bardzo atrakcyjna. Poza tym suche, z kornikiem, no świerk, nie wiem, czy to taki dobry towar do palenia. Ja nie lubię sosną palić, nie lubię świerkiem też palić. Ja lubię liściastymi, to całkiem coś innego jest. To się długo pali, to daje ciepło. Sosna jakoś tam się zdusi, tam się wytwarzają te dymy się, po prostu to nie bardzo, ale nie pogardzę żadnym typem drzewa. U mnie piec chętnie przyjmie każdy rodzaj drzewa. Masakra. Masakra po prostu. Jedyne używanie mają korniki, dujote, przepraszam, korniki i dzięcioły. Jedni korzystają i drudzy korzystają. Szkoda. Szkoda tych drzew dla mnie jest bardzo. Takie piękne świerki w tamtym roku były. 2 lata temu żeśmy tutaj wycinali jednego świerka jako pierwszy, chyba usechł. Już zaczynał się i chciał go Wiesiek uratować, to jeszcze dało się chyba z niego coś tam zrobić, a jak nie, to chyba w pieńkę żeśmy pocięli, już nie pamiętam, ale że te powysychają wszystkie, to nigdy bym nie przypuszczał. Smutno. Bardzo smutno.